Celem naszego projektu jest budowanie sojuszników, budowanie ambasadorów Rodzić po ludzku, osób, które angażują się i wierzą w ideę Rodzić po ludzku, budowanie sieci ludzi, którzy chcą zmieniać szpitale, chcą wnosić głos kobiet do szpitali, bo strażniczki to jest głos kobiet.
Strażniczka to kobieta, która nie chce, żeby była przemoc w porodzie. To osoba, która stara się, aby jej szpital funkcjonował zgodnie z procedurami, aby wszystkie prawa były przestrzegane i tak naprawdę, żeby poród był jednym z największych wydarzeń w życiu.
Robię to dla córek i dla córek innych kobiet.
Mam odwagę działać na rzecz zmiany.
Kobiety mają prawo do godnego porodu.
Bo poród powinien być najpiękniejszym dniem w życiu, a nie początkiem traumy.
Poród to ważne wydarzenie na każdym możliwym poziomie.
Chcę, by obowiązujące w Polsce prawo było przestrzegane na oddziałach porodowych oraz położniczych.
Każda kobieta powinna mieć możliwość wyboru.
Miałam piękny poród i chcę, żeby każda kobieta miała piękny poród.
Wierzę, że zmiana jest możliwa.
Każda kobieta ma prawo, aby rodzić po ludzku.
Chcę, żeby wraz z dzieckiem rodziła się szczęśliwa matka.
Naszym marzeniem jest, żeby strażniczki były w całej Polsce, żeby każdy szpital miał swoją strażniczkę, która będzie pomagać szpitalowi, będzie sprawdzać i reagować w sytuacji, kiedy prawo nie będzie przestrzegane, nie będą realizowane standardy opieki okołoporodowej. W sytuacji, kiedy kobiety zostaną źle potraktowane, będą osobami, które będą rzeczniczkami kobiet w danych miastach, regionach. Taki jest, takie jest nasze marzenie jako fundacji.